Zaledwie trzydzieści minut trwała pierwsza sesja nowej szóstej kadencji Rady Miasta Tczewa. Radni jednogłośnie przyjęli wniosek o zarządzenie przerwy do czwartku dziewiątego grudnia do godziny dziesiątej. Powodem takiej decyzji była najprawdopodobniej druga tura wyborów, która zmieni skład obecnej Rady Miasta.
Szanowni Państwo, na podstawie artykułu dwudziestego ustęp drugi i drugi C ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym otwieram pierwszą inauguracyjną sesję Rady Miejskiej w Tczewie szóstej kadencji. Dziękuję za powierzenie mi tej zaszczytnej funkcji. Pragnę zapewnić, że pomimo, że senior, to postaram się, ażeby te obrady przebiegały sprawnie. Witam przybyłych na sesję radnych Rady Miejskiej szóstej kadencji, świeżo nominowanych, prezydenta miasta pana Zenona Odyję, zastępców prezydenta nie widzę. Ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i mieszkańców. Chciałbym poinformować, iż ustawowy skład Rady wynosi dwudziestu trzech radnych. Stwierdzam, stwierdzam, że w sesji uczestniczy dwudziestu radnych, co stanowi kworum, przy którym, przy którym Rada Miejska może obradować i podejmować prawomocne uchwały.
Panie i Panowie Radni, pozwólcie, że jako urzędujący jeszcze prezydent miasta złożę Wam, radnym rozpoczynającym kolejną, szóstą już kadencję samorządu naszego miasta, gratulacje. I aby nie przedłużać, to pozwolę sobie odczytać treść tego listu gratulacyjnego, który, mam nadzieję, będzie taką pamiątką na początek naszej trudnej, odpowiedzialnej pracy przez najbliższe cztery lata. Panie i Panowie Radni, mieszkańcy miasta Tczewa obdarzyli Państwa zaufaniem, wybierając na radnego Rady Miejskiej w kadencji dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące czternastego. Jest to wyróżnienie i wielki zaszczyt reprezentować nasze społeczeństwo, ale też i wielka odpowiedzialność za losy miasta i jego mieszkańców.
Gratuluję tego sukcesu i życzę, aby swoją pracą, postawą i rozwagą zyskaliście Państwo uznanie i szacunek społeczeństwa. Życzę też, aby pomysły i działania przyniosły sukces miastu, a Państwu dały satysfakcję i zadowolenie z pełnionej funkcji społecznej. Jeszcze raz Państwu gratuluję.
Wnoszę, Panie Przewodniczący, o przerwę do czwartku dziewiątego grudnia do godziny dziesiątej. Dziękuję.
Policzone. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Proszę podać wyniki.
Za przyjęciem wniosku głosowało dwudziestu radnych.
Informuję, że dwudziestu radnych, czyli wszyscy zebrani jednogłośnie podjęli uchwałę o przerwaniu obrad. Wobec tego pozostaje mi tylko ogłosić, że nastąpiła przerwa. Druga część odbędzie się po oficjalnym zawiadomieniu.